Przez 10 lat stał u steru łodzi Kościoła w Polsce jako przewodniczący Konferencji Episkopatu Polski. Wcześniej przez dekadę był wiceprzewodniczącym KEP, po drodze pełniąc wiele funkcji w Kościele w Europie i w Kościele lokalnym. Metropolita poznański arcybiskup Stanisław Gądecki kończy kadencję, ale nie przestaje być ważnym punktem odniesienia dla katolików nie tylko w Polsce, ale i na świecie. O tym, co się udało, a co zawiodło w ostatnich trudnych dekadach Kościoła w Polsce, jak patrzeć w przyszłość, która dla Kościoła niewątpliwie jest wyzwaniem na wielu polach, jakie rady dałby swojemu następcy u steru Kościoła, o tym porozmawiam z ustępującym przewodniczącym Konferencji Episkopatu Polski, arcybiskupem Stanisławem Gądeckim. Balans Bieli, zaczynamy.
Konferencja Episkopatu Polski to instytucja utworzona przez Stolicę Apostolską, na której czele stoi przewodniczący, którego wybiera w tajnym głosowaniu ogół biskupów zgromadzonych na zebraniu plenarnym Konferencji Episkopatu. Kadencja trwa 5 lat. Przewodniczący może sprawować urząd maksymalnie 2 kadencje. Przewodniczący Konferencji Episkopatu Polski pełni rolę przedstawiciela wszystkich biskupów, nie jest jednak ich zwierzchnikiem.
Zacznijmy od tego, że on przewodniczy zebraniom episkopatu. On również ma znaczący wpływ na tematykę. Oczywistą jest rzeczą, że pewne priorytety pokazuje w Kościele, że jego głos jest znaczący. Ale nie mylmy przewodniczenia konferencji z przywództwem Kościołowi w Polsce.
Przewodniczący Konferencji Episkopatu Polski, jak każdy biskup, podlega bezpośrednio Ojcu Świętemu.
Mówi w imieniu wszystkich biskupów. On reprezentuje ich. Tak samo wobec władz państwowych, wobec innych episkopatów, czy wobec Stolicy Apostolskiej, bo jest przewodniczącym Konferencji Episkopatu Polski.
W praktyce prezydium episkopatu, w tym przewodniczący, są takimi twarzami Kościoła w Polsce, twarzami, ustami wręcz. Mają takie upoważnienie od pozostałych biskupów, że w sprawach ważnych, istotnych dla życia Kościoła czy życia społeczności w Polsce mogą zabierać głos, mogą formułować pewnego rodzaju opinie, stanowiska, komunikaty. Więc z tego punktu widzenia jest to rola dość istotna i dość ważna.
Ponadto zadaniem przewodniczącego i całej Konferencji Episkopatu Polski jest duchowa opieka nad Polakami poza granicami w porozumieniu z miejscowymi konferencjami episkopatów.
Księże arcybiskupie, bardzo serdecznie witam w naszym studio Balansu Bieli dzisiaj. Trudno wymienić wszystkie funkcje, które przez dekady pełnił ksiądz arcybiskup w Kościele w Polsce, w Europie, na świecie. Zacznę od pytania, co się udało? Z czego ksiądz arcybiskup jest dumny w Kościele w Polsce?
Myślę z tego, że można było, zabierając głos, powiedzieć jasno, jakie jest stanowisko Kościoła. Dlatego, że czasami my wpadamy w polityczną pułapkę i zaczynamy mówić o Kościele konserwatywnym, o Kościele liberalnym, a te kategorie nie odnoszą się w ogóle do Kościoła, dlatego że Kościół jest albo wierny nauce Chrystusa, albo jest niewierny. I to są właściwe kategorie, którymi się trzeba kierować właśnie myśląc o życiu Kościoła. To, co można było powiedzieć, to ogromna ilość apeli, które kierowałem w różnych okolicznościach, zarówno te, które dotyczą doktryny Kościoła, jak i także to, co odnosiło się do działalności charytatywnej Kościoła, do wszystkich kierunków pomocy w świecie, tam, gdzie jakieś tragedie dotknęły narody czy w jakieś regiony. Można było pomóc w tym sensie, że poprzez Caritas Polska zwracać się z apelem i wtedy mieliśmy możliwość pomocy także na zewnątrz, nie tylko w naszym własnym kraju, w naszej ojczyźnie.
No właśnie, między innymi wojna w Ukrainie pokazała, jak gigantyczna jest pomoc Kościoła i to Kościoła właśnie w Polsce dla tego umęczonego kraju. Gdy rozmawialiśmy w ostatnim odcinku Między Ziemią a Niebem, wymieniał ksiądz arcybiskup wyzwania, jakie miał przez tą, w szczególności ostatnią dekadę, jak pandemia chociażby, jak właśnie wojna w Ukrainie, jak kryzys wykorzystywania seksualnego. Pytanie od widza naszego, księdza Mateusza Buczmy. Jakie było największe z tych wyzwań, które ksiądz arcybiskup zapamięta?
Wydaje mi się, że takie największe wyzwanie, które stoi przed każdym przewodniczącym, to jest zachowanie wiary. Dlatego, że wszystkie inne są drugorzędne, wszystkie inne sprawy są drugorzędne. Zachowanie wiary i utwierdzanie w wierze Polaków to jest coś, co owszem rozkłada się na wszystkich biskupów, ale przede wszystkim dotyczy właśnie przewodniczącego i prezydium. Więc To jest to zadanie, które tak mocno podkreślał papież Benedykt XVI. I od tego się zaczyna kryzys Kościoła albo też wzrost Kościoła. Jeżeli rozwijana jest wiara, to wiele problemów jest odsuniętych na dalszy plan. Jak nie ma żywej wiary Kościoła, to wszystkie problemy się pojawiają natychmiast. Więc myślę, że tą centralną rzeczą, o którą starałem się dbać poprzez wszelkiego rodzaju wypowiedzi, to było właśnie zachowanie wiary Kościoła.
Pozostańmy chwilę przy papieżu Benedykcie XVI, który powiedział też, że bardzo często największe problemy Kościoła wynikają z jego wewnętrznych grzechów. Wymieniony przez księdza arcybiskupa w Między Ziemią a Niebem kryzys wykorzystywania seksualnego był niewątpliwie, naznaczył w pewnym sensie ostatnie co najmniej 5 lat przewodniczenia KEP. Czego nauczył księdza arcybiskupa ten kryzys? Bo chociaż w ostatnich tygodniach dowiadujemy się o rezygnacjach kolejnych biskupów przyjętych ze względu na nieprawidłowości w archidiecezjach. Jaka z tego płynie lekcja dla Kościoła w Polsce?
No, lekcja płynie taka, że jest to problem trudny i że właściwie poprzez lata trzeba się przygotowywać do tego, żeby coraz doskonalsze instytucje budować, które by dbały o dzieci, dbały o młodzież, ale nauka jest taka, że przez ten okres faktycznie staraliśmy się wypracować jak najlepsze te reguły zarządzania tą całą sytuacją. Nie uważam, żeby pedofilia była najważniejszą sprawą w Kościele. Najważniejszą jest wiara. Pedofilia wynika z niewiary. To z tego wszystkiego się rodzi. Podkreślanie tego stało się bardzo wyraźną cechą i Kościoła Rzymskiego, i Watykanu, i w konsekwencji także nas jako biskupów. Są te struktury utworzone specjalnie do przeciwstawiania się tej zgubnej w drodze. Więc myślę, że tak jak powoli, powoli się uczymy coraz doskonalszej drogi, To ten problem sam nie zostanie wyeliminowany przez prawo, bo święty Paweł mówi, że prawo jest dla złoczyńców. Prawo jest sformułowane dla źle czyniących. Natomiast nastawienie, które z dobrego prawa wynika, no powinno uchronić człowieka od takich postępowań, które są niegodne drugiego człowieka. Myślę, że sam grzech towarzyszy dziejom całej ludzkości. I to od Adama aż do końca świata. Trzeba robić wszystko, żeby się temu przeciwstawić. Natomiast no, pewnie trudno tak doskonałe prawo sformułować, żeby ono samo było wystarczające.
Tu nawet same ofiary wykorzystywania seksualnego mówią, że rzeczywiście wystarczające nie jest, ale papież Franciszek przed szczytem, na który ksiądz arcybiskup nie pojechał ze względu na chorobę, poprosił, aby delegaci na ten szczyt w 2019 roku spotkali się z osobami skrzywdzonymi. Ksiądz arcybiskup spotykał się wtedy i w innych okolicznościach z tymi osobami.
I się rozchorowałem.
Tak, pamiętam to doskonale. Bardzo żałowaliśmy, że nie było tam księdza arcybiskupa w Watykanie. Ale co chciałby dzisiaj, właśnie na koniec tej kadencji, powiedzieć ksiądz arcybiskup osobom skrzywdzonym w Kościele po tych latach, kiedy także ksiądz arcybiskup uczestniczył w oczyszczaniu Kościoła w Polsce?
No ja myślę przede wszystkim, powiedzmy, trzeba powiedzieć to, że stoimy po stronie ofiar, że stoimy po stronie tych pokrzywdzonych, którzy często noszą na sobie właśnie piętno, z którymi jest trudno żyć. Kościół stara się robić wszystko, żeby ofiarom oddać sprawiedliwość. No i taką pomoc, jaka jest tylko możliwa. I to najważniejsze jest chyba powiedzenie tego, że Kościół ich kocha. Kocha wszystkie te ofiary. I im współczuje z jednej strony, ale z drugiej strony no, stara się nie dopuścić do tego, żeby podobne rzeczy się działy w Kościele. Wiemy, że coś podobnego ostatnio ujawniono w Kościele protestanckim w Niemczech. Coś podobnego w tych wspólnotach Świadków Jehowy. Więc nie jest to problem tylko Kościoła, ale to jest problem całego społeczeństwa. I pewnie Mieć jakąś wskazówkę dla społeczeństwa, jak postępować w tym, to jest przygotowywać drogę do bezpieczniejszej sytuacji dla tych wszystkich, którzy mogliby się stać ofiarami. Wydaje mi się, że w tej chwili to ustawodawstwo, jakie zostało przygotowane w Kościele, nie ma miejsca w żadnej innej instytucji. To znaczy nie ma żadnej instytucji takiej, która by miała tak doskonałe prawo w tej materii, co nie znaczy, że nie można iść jeszcze dalej.
To fakt. Kościół ma świetne procedury, jeśli chodzi o ochronę dzieci i bezbronnych dorosłych dzisiaj. Wspomniał ksiądz arcybiskup o Kościele w Niemczech. W ostatnich miesiącach duże poruszenie, także w mediach katolickich, nie tylko katolickich na świecie, wywołał list, który wysłał ksiądz arcybiskup do biskupa Georga Bätzinga, przewodniczącego Konferencji Episkopatu Niemiec, upominając go w sprawie drogi synodalnej w Niemczech. Dlaczego zdecydował się ksiądz arcybiskup na wysłanie tego listu? Dlaczego był on potrzebny?
Ja to napisałem właśnie z miłości do Kościoła w Niemczech. Ten główny motyw był taki. Ja nie jestem od upominania innych kościołów i dawania im rad. Natomiast wiem, że ta sytuacja bliskości między Polakami i Niemcami sprawia, że te idee przechodzą w jedną i w drugą stronę bardzo łatwo. I że z tym, co dokonuje się w Niemczech, możemy się spotkać w Polsce za chwilę. Dlatego starałem się przekazać moje obawy biskupowi Bätzingowi i podkreślić właściwie, no, z czym jesteśmy zaniepokojeni. To spowodowało dwustronną reakcję, to znaczy jedni Niemcy przeklinali mnie, że się mądruję w sprawach, na których się nie znam, a drudzy dziękowali, że taki list został posłany. Dalszy ciąg był na Malcie, kiedyśmy się spotkali w ramach CCE z biskupem Bätzingiem i idąc na mszę świętą, zwróciłem mu uwagę, że najpierw musimy się pojednać, a potem iść na mszę świętą. I Bätzing się chętnie na to zgodził.
Jakie są te najbardziej palące problemy, księże arcybiskupie? Bo Kościoły w Niemczech pustoszeją. Papież Franciszek powiedział niegdyś, że Europa przypomina już bezpłodną i nietętniącą życiem babcię. Kościół w Niemczech jest troszkę tego przykładem. Co było takiego w tym liście, co ubodło tak bardzo katolików w Niemczech, a co może według księdza arcybiskupa jest sposobem właśnie chociażby na pędzącą laicyzację w Europie, na odejście od Kościoła?
No myślę, że właśnie zwrócenie uwagi na to, że trzeba pewnej równowagi w Kościele między duchownymi a świeckimi, to jest stary problem i bardzo zauważalny. Ta pozycja, jaką niektórzy z katolików niemieckich zyskali w Kościele, w tym komitecie centralnym, no sprawiła, że właściwie zachwiała się w ogóle zasada władzy w Kościele. Władza w Kościele była i jest hierarchiczna. I tutaj starano się przede wszystkim wprowadzić taki balans, że właściwie głos biskupów jest równoważny głosowi każdego innego. Coś podobnego jak istnieje w tych radach duszpasterskich niemieckich, że właściwie proboszcz ma jeden głos pośród wszystkich członków składających się na Kirchenrat. I wtedy właściwie ta możliwość przewodzenia Kościołowi no, jest bardzo mocno zachwiana i na to Watykan też zwrócił uwagę, że coś w tej drodze jest skrzywionego. Jest wiele, powiedzmy, pozytywnych takich odruchów, które w niej się znajdują, gdy idzie o autentyczność życia Kościoła. Natomiast pewne pociągnięcia są tak skrajne i jednocześnie, powiedzmy, tak niebezpieczne, że no, tworzą zupełnie inny Kościół. Czyli jakby powtarzają czas Lutra. To, co się dokonało z Kościołem, gdy został rozłamany.
Idąc kawałeczek dalej na zachód, Francja w tym tygodniu, w poprzednim tygodniu wprowadziła prawo do aborcji do konstytucji. Jednocześnie katolicka, wciąż bardzo katolicka Irlandia sprzeciwiła się zmieniania definicji rodziny w swojej konstytucji i pozbawiania matek praw wpisanych do tej konstytucji. Jaki obraz Europy chrześcijańskiej, czy może postchrześcijańskiej to pokazuje, księże arcybiskupie?
No to pokazuje, że ten pluralizm doprowadził do tego, do czego miał doprowadzić, czyli najpierw rozproszkować narody, potem zainfekować je ideologiami, no i ostatecznie doprowadzić do czegoś, co jest negacją dekalogu. Bo praktycznie jeśli kraj godzi się na wprowadzenie do konstytucji zabijania ludzi, no to znaczy, że jest głęboko chory, że naturalnie przywódca może akurat ujeżdżać na takim elemencie i z tego się cieszyć, że ogniskuje ludzi dookoła swojej idei. Ale tak czy owak to jest po prostu kodyfikacja możliwości zabijania nienarodzonych i to jeszcze w świetle prawa. Czyli to, co mówiła Matka Teresa swego czasu, jeżeli wolno zabić nienarodzonych, to co mnie powstrzymuje, żebym zabił ciebie?
Irlandia daje księdzu arcybiskupowi nadzieję, że jednak Europa nie jest całkiem stracona dla chrześcijaństwa?
Co praktycznie Kościół dostał obietnicę, że bramy piekielne go nie przemogą. I jakkolwiek mogą być tragiczne sytuacje i dramatyczne w konkretnych krajach czy w rządach, no to my jako chrześcijanie czerpiemy nadzieję z tego, że Kościół trwa i będzie trwał. Może potrzebuje oczyszczenia, może potrzebuje jakiegoś wstrząsu, może potrzebuje dojścia do granicy, poza którą już się okaże, że wszystko inne jest absurdem. I wtedy ludzie z powrotem wrócą do tych prostych zasad dekalogu, które ocaliły wielokrotnie w ludzkość.
Mówił ksiądz arcybiskup o wstrząsach w Kościele. Dużym wstrząsem dla Kościoła i jego komentatorów było wydanie Fiducia Supplicans, deklaracji o znaczeniu błogosławieństw, w tym o błogosławieństwie par homoseksualnych. Biskupi w Polsce zdecydowali o błogosławieństwie indywidualnych osób, mimo że w deklaracji kardynał Fernandez i papież mówią o błogosławieństwie par. Dlaczego Konferencja Episkopatu Polski zdecydowała się właśnie na taką interpretację tego dokumentu?
Dlatego, że my szanujemy tradycję. W 2021 bodajże roku ta Kongregacja Doktryny Wiary poprzez kardynała Ladarię wydała taki tekst, w którym zostało zawarte jedno pytanie. Czy możliwe jest błogosławienie par homoseksualnych? I odpowiedź była negatywe, to znaczy jest niemożliwe. I tak uważamy i tak w tej wypowiedzi potem ojca Gęsiaka taki też ten tekst się pojawił, który mówi, że my nie możemy błogosławić grzechu tylko dlatego, że tak chcemy. Błogosławieństwo ma swoją własną treść. Możemy błogosławić każdemu człowiekowi, który chce się nawracać, tak samo jakbyśmy chcieli sami się nawracać. I w tym sensie nie widzę zerwania tradycji. Dlatego tak zostało sformułowane to nasza wypowiedź i nasz ten tekst. Także jeśli są te inne interpretacje, to właściwie według mnie one nie są słuszne.
Zaapelował ksiądz arcybiskup o modlitwę w intencji ojczyzny. Nowenna w intencji ojczyzny zaczyna się 16 marca. Dlaczego czuł ksiądz arcybiskup taką potrzebę właśnie teraz, w nowych także okolicznościach dla Kościoła w Polsce, nowego rządu i trendów społecznych, które niekoniecznie temu Kościołowi sprzyjają?
Właśnie dlatego, to znaczy od początku sprawowania tego urzędu przewodniczącego powtarzałem w kółko Macieju, co i tak dotarło do niewielu, że Kościół nie jest po stronie prawicy, lewicy, ani nawet centrum. Kościół jest po stronie Ewangelii i tam powinien się znajdować. Natomiast są sytuacje takie, w których nauka społeczna Kościoła i w ogóle Ewangelia nie pozwala przejść nad nimi obojętnie. I takim impulsem do tej nowenny było właśnie sytuacja, która się zmienia w materii ochrony życia ludzkiego. Jeżeli się podchodzi tak lekko do sprawy życia człowieka, to znaczy, że sytuacja staje się groźna i dlatego trzeba się modlić.
Żeby nie doszło do tego samego, co w mniemaniu, przypuszczam, promotorów powinno kulminować wpisaniem do konstytucji, tak jak we Francji. Tutaj jest krok ten mniejszy, ale to wszystko jest ukierunkowane tak samo, czyli praktycznie jest ukierunkowane na brak szacunku dla ludzkiego życia. I na to Kościół się nie może zgodzić.
Co poradziłby ksiądz arcybiskup nowemu przewodniczącemu, który od kolejnego tygodnia już będzie sprawował swoją funkcję?
No, mówiłem już o tym niedawno, że to, co jest według mnie najważniejsze, to zachowanie wiary pośród wszystkich tych zawirowań, w których uczestniczymy i w których uczestniczy cała ojczyzna. Zachowanie wiary, dalej pewna wizja, która łączy to, co jest istotne z tradycji, z tym, co jest nowe i rozwija to nowe. No i potem także wytrwałość, żeby nie popaść w depresję w tym wszystkim, żeby nie rozłożyć rąk i powiedzieć, że nie dajemy rady i dlatego koniec. Więc ja ufam, że nowy przewodniczący będzie człowiekiem młodszym, czyli energiczniejszym, mającym więcej sił. Może prowadzić Kościół w tym lepszym kierunku, aniżeli mi się udało. I dlatego życzę mu właśnie wszelkiego Bożego błogosławieństwa i pomocy Bożej.
Także odwagi, bo niełatwe też zadanie, chociażby upominania braci biskupów, którzy niekoniecznie dobrze radzą sobie w swoich decyzjach, co widzieliśmy także w ostatnich tygodniach. Ksiądz arcybiskup upominał między innymi biskupów niemieckich. Czy takiej odwagi biskupiej też potrzeba nowemu przewodniczącemu?
Na pewno napisać list do Cyryla, to znaczy przeciwstawić się cerkwi prawosławnej, to bycie, powiedzmy, na Ukrainie i wizyta na Ukrainie, którą mieliśmy i w której rozmawialiśmy z Epifaniuszem, też wymaga odwagi, dlatego że tu automatycznie jakby przeciwstawiamy się cerkwi prawosławnej w Polsce.
I doprowadzamy do takiej sytuacji, jakiej nie chcielibyśmy. Więc to odwaga jest nieodzowną cechą człowieka, który nie może rezygnować dla świętego spokoju. Musi się wystawić na strzały. I to w sposób nieuchronny.
I tym samym bardzo serdecznie dziękuję księdzu arcybiskupowi za rozmowę, ale także za te właściwie dwie dekady posługi w Konferencji Episkopatu Polski. Bardzo serdecznie dziękuję i życzę wszelkiego dobra i dużo zdrowia, księże arcybiskupie.
Bardzo dziękuję. Bóg zapłać.
Bóg zapłać. To wszystko dzisiaj, a ja zapraszam na kolejny odcinek Balansu Bieli. Przypominam, że wszystkie nasze programy można także obejrzeć w internecie. Do zobaczenia.